Halo, halo, dzień dobry, witam u Ani w Kuchni i dzisiaj serdecznie zapraszam do przygotowania ze mną placuszków z cukinii. Są przepyszne, delikatne, czosnkowe i niskowęglowodanowe. Użyjemy dzisiaj mąki kokosowej. Mam nadzieję, że filmek Wam się spodoba. Teraz serdecznie zapraszam do obejrzenia. Będę używać dzisiaj mojego robota kuchennego, ale można wszystko zrobić ręcznie. Nie ma problemu, można zetrzeć cukinię na tarce, pokroić drobniutko cebulę. Ja po prostu dzisiaj ułatwiam sobie życie. Najpierw pokroję cebulę w duże cząstki, a potem przełożę ją do misy robota kuchennego. Dodam czosnek i teraz ilość czosnku zależy od tego, jak czosnkowe placki chcecie. Można dodać 2, można dodać 3, można dodać 4. Więcej nie dodawałam. Dodaję zazwyczaj 4 i jest dosyć mocno czosnkowe. Okay, populsujemy troszeczkę, żeby się ładnie posiekało. Okay, cebulka i czosnek gotowe. Usuniemy nożyk z maszyny. Teraz będziemy używać tarki i używam tarki o dużych oczkach. Tak, Izabela chciała ser już dodawać, ale jeszcze nie, jeszcze nie. Cukinię mam umytą. Teraz poobcinam końcóweczki. I cukinia gotowa. I teraz będę ścierać po kolei. Jeżeli byście ścierali na tarce, można troszeczkę odsączyć sok z cukinii, ale ja zazwyczaj robię w maszynie i nigdy nie miałam problemu. Troszeczkę bardziej są delikatne. Dobrze, przekładamy teraz naszą cukinię i cebulę do miski. Dodajemy starty ser. Wbijamy 2 jajka. Zanim je dodam, potrzebuję je roztrzepać troszeczkę, ale nie miałam widelca. <laughs> Izabela przyniosła mi widelec, więc teraz roztrzepujemy jajka. Dodajemy je do cukinii i będziemy mieszać. Ciężka praca. <laughs> I teraz czas posolić i troszeczkę popieprzyć. I teraz mieszamy dobrze. Na zakończenie dodajemy mąkę kokosową i mieszamy. Czas usmażyć nasze placki. Na talerzu układam papierowe ręczniki, żeby odsączyć jakikolwiek nadmiar tłuszczu. I teraz będę smażyć moje placki. Można smażyć w głębokim tłuszczu, można smażyć na łyżeczce, dwóch łyżeczkach oleju, albo tutaj tak jak ja tylko spryskałam troszeczkę olejem kokosowym patelnię i smażę. Im głębszy tłuszcz jest, tym łatwiej jest je przewracać. No ale im mniej tłuszczu, tym zdrowiej. <laughs> Więc zadecydujcie sami. Są delikatne, w związku z czym przewracanie jest troszeczkę kłopotliwe, ale da się zrobić. Ok, gotowe. Czas na spróbowanie. Są chrupiące na zewnątrz, w środku są troszeczkę ciągnące od sera, takie czosnkowe, przepyszne. Moje ulubione. Mam nadzieję, że przepis wypróbujecie i że Wam się podobał. Serdecznie zapraszam do subskrypcji i ślicznie dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Smacznego!